Witam Was serdecznie. Dzisiaj temat bezalkoholowy, a mianowicie dwa nowe bezalkoholowe Corneliusy. Szukałem dość długo tych piw, nie mogłem ich nigdzie znaleźć, ale w końcu udało mi się je dostać w Leclercu, także są. Powiem Wam, że bardzo fajnie, że tutaj się rozróżniają kolorystycznie te puszki. Mamy tutaj Hazy APA w takiej puszce niebieskiej oraz Hazy IPA w puszce białej. Bo generalnie jeżeli chodzi o rozstaw piwa na półkach, to powiem Wam, że ta APA była gdzieś tam na najwyższych półkach, a ta IPA była gdzieś tam na samym dole. Także dzięki temu, że się różnią, to ta IPA rzuciła mi się w oczy i zakupiłem dwa piwa. Było dużo pytań od Was, jak te piwa, jakie mam zdanie na ich temat. Także tutaj myślę, że jak najbardziej forma odcinka jest uzasadniona. No i zobaczymy. Słyszałem bardzo dużo opinii o tych piwach, od złych po bardzo dobre, wręcz że sztosy. Także myślę, że przechodzimy już powoli do degustacji. Także piwa mamy już w szkle. Zobaczmy, jak one wyglądają. IPA zdecydowanie ciemniejsza niż APA. Są hazy, ale nie tak za bardzo, są trochę mętne. No tutaj powiem szczerze, że troszeczkę wyglądają tak podejrzanie, jakby były utlenione, no ale zobaczymy. W IPie piana zdecydowanie wyższa niż w APie. W APie głównie drobnopęcherzykowa, praktycznie już jej nie ma, opadła. Natomiast w IPie jeszcze jej troszeczkę jest, też głównie drobno i średnio pęcherzykowa. Także no cóż, zobaczmy jeszcze na szybko puszki, czym te piwa się różnią. O proszę, widzę tutaj alkohol do 0,5%. Jest tutaj napisane 0, więc myślałem, że będzie to piwo całkowicie 0,0, tymczasem nie.
To alkohol! Największa trucizna!
Tutaj jest tak samo, jeżeli chodzi o to. Jeżeli chodzi o datę ważności, taka sama, 2 luty 2021 rok. Jeżeli chodzi o skład, to widzę, że jest też tutaj taki sam, czyli woda, słód jęczmienny, słód pszeniczny, chmiele Magnum, Cascade, Amarillo, Mosaic, drożdże i tutaj w IPie jest to samo. Także no cóż, myślę, że próbujemy. Zaczynamy od APy. No, powiem Wam, że aromat słaby, takie troszeczkę słodko-kwaśne tropiki. Trochę taka chmielowość w lekkim typie metalicznym. Cytrusy bardzo, bardzo słabo wyczuwalne. Taka wyraźna brzoskwinia wybija się tutaj na pierwszy plan. No i lekka nuta miodowa. Także Wasze zdrowie.
Och, piwo zdecydowanie utlenione. Słodkie, goryczki praktycznie tutaj brak. Gdzieś ciutkę może jest jej w aftertaste'cie. Zostaje na języku, ale tak dosłownie ciutkę. Głównie słodkie owoce tropikalne, troszeczkę owoców kwaśnych. Cytrusów jako takich tutaj nie czuję. W dalszym ciągu taka brzoskwinia oraz nuty miodowe, no jest wyraźnie utlenione to piwo. Także no cóż, patrzymy jak ta IPA. No zapach jest jeszcze słodszy niż w APie. Głównie słodkie tropiki, też taka nuta miodowa jest tutaj wyraźna. Trochę brzoskwini, ale zapach jest dużo, dużo mniej intensywny niż tutaj w tej APie. Próbujemy, wasze zdrowie. O, zdecydowanie słodsze piwo. Goryczka nie istnieje. Brzoskwinia, nuty miodowe. Głównie słodkie tropiki i nie czuję tutaj nic więcej. Także no jest dużo gorzej niż w APie. Z dwojga złego ta APA lepiej mi smakuje. Jest zdecydowanie tutaj wytrawniejsza. Zdecydowanie lepsza niż IPA. Ale jeżeli chodzi o obydwa te piwa, no to jest kicha generalnie. Nie wiem, czy takie puszki mi się trafiły, czy takie to piwo jest. No w każdym razie jak dla mnie dramat. Także jeżeli piliście te piwa, komentujcie, jakie mieliście wrażenia z ich degustacji. Tymczasem ja się żegnam, ode mnie to tyle. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć.